Witajcie w przedostatnim odcinku serii rynsztunkowych poradników. Dziś, jak się zapewne domyślacie, zajmiemy się mistrzowskim rynsztunkiem Szkoły Niedźwiedzia. Jeszcze tylko poproszę Was o ocenę oraz komentarz i lecimy. Na samym początku chciałem Was przeprosić za błąd w liście w poprzednim odcinku. Oczywiście miałem na myśli ulepszony stalowy miecz niedźwiedzia. No dobra, lecim. Jak w poprzednich przypadkach trzeba udać się do Kowala przy Kaer Trolde i kupić ostatnią czwartą mapę Ibrahima Sawi. Wymagany poziom, by założyć rynsztunek, to 34. Na samym początku zajmijmy się schematem na miecz stalowy. Znajduje się on w tym miejscu. Po uporaniu się z denerwującymi nekerami, pora przeszukać jaskinię.
Warto się tu rozejrzeć.
Natomiast miecz srebrny znajduje się w tym miejscu.
Warto się tu rozejrzeć.
Jak możecie zobaczyć na filmie, głupi TeBe szukał go wszędzie, tylko nie tu, gdzie trzeba było. A wystarczyło pokroić utopca i podejść do skrzyni na wysepce. No nic, wy będziecie mądrzejsi. Schematy na ulepszenie kompletu zbroi natomiast znajdują się w tym miejscu. Po pokonaniu denerwującego cyklopa można wreszcie przeszukać ruiny zniszczonego bastionu.
Warto się tu rozejrzeć.
Wszystkie schematy posiadamy, więc tutaj macie listę składników potrzebnych, aby wykonać ulepszenie. W taki sposób wykonujemy rebis. Oto statystyki. A tutaj wygląd zbroi. Szczerze wam powiem, że tak jak podstawowy rynsztunek niedźwiedzia nie podobał mi się w ogóle, tak od wyśmienitego w górę wyglądają już całkiem zacnie. No naprawdę, mistrzowska wygląda już całkiem spoko. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w innych filmach oraz na streamkach. Do zobaczenia niebawem.
Chwytam broń, nagle powiększają się źrenice. Słychać grom, niebo przeszywają błyskawice. Prycha koń, wicher targa jego grzywę. Z moich rąk znowu zginie ktoś, jestem najemnikiem. Spoglądam na klingę, jakbym przed sobą miał lustro. Czy naprawdę jestem wilkiem, czy jeszcze istotą ludzką? Odurzony eliksirem znów nie mogę usnąć. Tak jak Nimue, nie wiem, co jest.